Oho.
Dawaj środek. Węgiel.
Ty, dawaj kombaczek.
Bum!
O, bęk, kurwa, środek. No nie lubię jeszcze takich piłek.
Booster, dobrze. Masz. <laughs> O, skocz.
Dawaj, dawaj!
Słyszałeś mnie, co?
Yeah!
Zwyczajny skok było zrobić.
Zrobiłem. <laughs>
Powiedział, o, do czego...
1.8 to była ostatnia dobra wersja.
Mhm.
Nie skacz, nie skacz Maciek, nie skacz. Nie rób tego.
No zajął mi łóżko, no ja je sam skraftowałem, to nie jest twoje łóżko, tu jest twoje łóżko.
Czy ty zrobisz... O, hell yeah.
Let's get this bread, gamers.
Maciek, jesteś geniuszem. Wiesz, że mogliśmy po prostu zebrać tego dirta. Ci stuka. Top 1.
O kurwa, drugi jestem.
To ja stukam.
Maciek, rób zdjęcie.
Crash, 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 crash.
<laughs> Crash. Kto pierwszy dostanie crasha?
<laughs> Speedrun. Siema, siema, o tej porze każdy wypić może, jakby nie było, jest bardzo miła.
Na górze masz kamzę. Dwójka.
To mam dwójkę?
Kamzę.
Z matmy.
Ja chyba mam dwóje. Małe.
Gościu.
O, a ty skąd się wziąłeś? Co jest? A skąd ty się wziąłeś? Tego się już spodziewać nie dał. Come on.
Jedziemy.
Pa. Słyszysz to?
No tak, no bo samochody przecież od zawsze miały.
Pa, jak skaczę.
O kurwa.
Ty. <laughs>
Ktoś nie żyje?
Tośmy pojechali.
No po co dalej jechać, stary? Gdzie jesteśmy?
Bierzemy łaza?
Ja bym to poczekał na tych, co będą biegli do strefy. No to...
Od razu na pochinki lećmy.
Nie no, ja katka chcę przylutować.
Gacie chcę ci przelutować. <laughs>
Dzięki, Bolo. To jest prawdziwy dźwięk prawdziwego napoju na bazie piwa.
Trzeci.
Jezu, gdzie to się kurwa dodaje bagaż?
Ale jeszcze bilet kupuje w międzyczasie.
<laughs> No tak!
Tutaj jest klepa ostra, a on kupuje bilet do Londynu.
Człowieku, taka odpowiedzialność uwagi.
Kiedy dostaniesz taki wpierdol w Minecrafcie, że kupujesz bilety do Londynu? Można kupić? Zobacz.
Siodło? Raczej nie.
Nie, możesz Bon za 6600.
Co kupić?
Bona. Za 6600.
Jakiego Bona?
Bona!
Bona?
Tak, Boney M taki.
A ja ci Bona mogę za darmo sprzedać, jak chcesz. O, 22:22, pomyślcie życzenie.
To jest stara ci dzisiaj
Właśnie na to, takie jest moje życzenie. Takie jest moje życzenie, dokładnie.
Ja też to pomyślałem. A wiesz, że jak tankujesz na BP, to punkty ci do PUBG wlatują?
PUBG, dokładnie, normalnie.
Tak, bo oni mają taki ten
To jest...
Współpracę.
program lojalnościowy.
No.
Krosa takiego mają.
Tylko pamiętaj, że musisz tankować nie w BP, tylko w BP Light.
Inaczej ze zwykłego PUBG'a ci idzie.
<laughs> Typa widzisz, typa widzisz.
Cicho, cicho, nie widzę.
Widzisz typa. Na górze nad tobą jest.
Widzę właśnie.
Gdzie ty patrzysz? On na górze jest, na dachu.
No przeskocz.
Ja tylko patrzę.
Wiesz, że on jest u ciebie w domu.
Nie jest u mnie w domu.
Jest na samej górze, w domu.
Na chacie. On jest u ciebie na chacie z matką herbatę pije.
Dawaj herbatę, wariacie.
On jest na dachu, stary.
Cicho, ja mam broń w końcu porządną. O kurwa.
O, M24 znalazł. Pan jaki fart.
No i dobra, ale co z tego, jak on grać nie umie?
Pa, widzisz to?
Po prawej masz medy, po prawej masz medy.
Ja wiem, widzę.
Bierz CZT. Po co ci to ammo?
Nie.
Po co ty podniosłeś to ammo?
Nie wiem. O, nie żyje.
Byś może typa ma na chacie.
Ej, to tak jak myśmy dzisiaj grali i jedziemy.
Tak, <laughs> ja do niego mówię, weź się ulecz. Ale wysiądź z tego samochodu.
Nie. A, ta.
Nie, nic się nie stanie. I jeb headshot.
Ja nie, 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 nie. Ja nawet nie zdążyłem powiedzieć, przecież mi się nic nie stanie. Nie zdążyłem tego powiedzieć do końca, już dostałem banie.
Maciek robi wiadro do góry, tego jeszcze świat nie widział.
Tego jeszcze świat nie widział.
Dobra, ej. Wirmal, no weź.
Nie.
Ale śmieszny będzie.
Ej, stary, zamknij się, zostały mi dwie kratki. Nie mogę tego zepsuć.
Czaisz? Wiadro do góry. Maciek robi wiadro do góry.
Jest, pyk. Pyk.
Wiadro do góry.
Rekord świata w waleniu wiatru.
Świat tego nie widział. Wiadra do góry. <laughs> Jest w porządku wszystko.
Chyba że ja mam myszkę zepsutą i mi lewy, prawy przycisk jakoś źle działa. Bo lewy to na pewno mi źle działa.
Robię wiadro właśnie, zobaczymy czy da. No.
<laughs> Firman Felf. <laughs> No tab i prawy.
Zamknij pizdę. Dlaczego mi to przerwało?
No bo się nie możesz ruszać.
No bo jedziesz.
Jak się kładzie?
Musisz Z.
To jest jak w zwykłym kopie, stary, jak w Battlefieldzie, jak Call of Duty. Wszystko tak samo.
Nieprawda, nieprawda.
No jak nie? Czym się kładziesz tam?
Zamknij pizdę.
Nie, nie kładziesz się tam Z?
Nie.
Nie, wcale. Nie kucasz ku.
O fuck, o fuck, o fuck.
Nikt tego nie widział, prawda?
Czym ty się leczysz? Musiałem. <laughs> Kto to był?
Karnister warto czy nie warto?
A nawet kanister.
Nie. Nie.
Sklep.
Pedalskie spodnie.
To patrz teraz. Sklep, skrzynka.
Nie, nawet nie mam.
Darkness, wyślij mi kody do...
Patrz, otwieram skrzynkę, już sobie dropię spodnie, spokojnie. Jacket. Pa, taki coś.
Żakiet? Pa, kolejny żakiet dropnął.
No.
Fajny żakiet.
To chujowo. I tak te niebieskie najlepsze, ten taki, o to jest fajny.
Dobra, bo mam jeszcze na...
Ole goła klata murzyńska, dobra.
<laughs>
Pedo.
Jeżeli... Ja bym do niego zadzwonił dzisiaj, ale święto jest to tak nie bardzo, nie?
To jest dzisiaj święto. Lany poniedziałek to nie święto.
Jutro zadzwonię do typa. I ja go chyba biorę, wiecie?
Ja go chyba biorę. Tego typa bierzesz?
No, tego bierzesz typa na warsztat i...
Ja go biorę.
Na Windows 10.
Nie ma napisane, jakie to jest. To i to jest też...
No.
Switch Animal Crossing też już zostały wyprzedane, nie ma w ogóle nigdzie na stoku. A ludzie to potem sprzedają teraz. Bo ono Tak, resele są, ale tak, oryginalnie kosztuje 1750 chyba.
Resale, tak? Tak, i pewnie po 2,2, po 2200 pewnie jakoś.
Na tym, na OLX jest za 200, a na Allegro jest za 2400.
Jeszcze więcej. <laughs> Gituwa.
Pozdrawiam serdecznie, nigdy nie kupię Switcha.
Bo...
Ale...
Co tydzień widzę z dziewczyną, ale czasami to mnie wkurwia, jak ona do mnie dzwoni tak wieczorem.
Nie no, to tak.
Nie, o Boże.
Tylko że po prostu miałem spokój <clears throat> przez 8 dni, więc wiesz. Już brakowało mi tego jączenia, ale najbardziej to mi komputera <laughs> brakowało.
No kurwa, czy ten...
Dlaczego bierzesz dwa boys, ty dzbanie?
Idź te wiadro już walnij, bo jakiś nerwowy jest.